Rysunkowy kalendarz adwentowy z muminkami i nie tylko. Dzień 22, już coraz bliżej święta, a my wylosowaliśmy sobie kolejną herbatkę i tym razem będzie to herbata czarna z płatkami róż oraz aromatem wanilii i jagód. Do herbatki powinno być coś smacznego i najlepiej, żeby to była zdrowa przekąska, więc otwieramy kalendarz właśnie z takimi przekąskami i pod 22 mamy gumisiożelki, powiedzmy, czyli słodka powtóreczka. Wylosujmy hasło na dziś i będzie to rozplątywanie i testowanie lampek choinkowych. Hasło zaproponowane przez Nightmarish Unicorn. No ja ostatnio rozplątywałam, nie było to łatwe, ale udało się. Dziękuję bardzo za hasło. Otwórzmy sobie teraz kalendarz z przyborami z Kayet. Zobaczymy, co będzie pod 22, ale zauważcie, że 24 jest jakieś takie malutkie, trochę mnie to martwi. Otwieramy okienko, trochę się namęczyłam, a w środku no taki ozdobny spinacz z choineczką. Taka sympatyczna rzecz, chociaż szkoda, że to nic do rysowania. Dlatego wylosujemy przybory i dzisiaj trafiły się gwasze. A i nie jestem zbyt zadowolona, ponieważ farby to nie jest moje środowisko naturalne i przy tym jest spory bałagan. Ale mam nadzieję, że sobie poradzę. Trzymajcie kciuki, dobrze, że dzisiaj jest niedziela. To mam ciut więcej czasu. Zobaczmy, jaka postać będzie rozplątywała lampki. Otwieramy i jest czarnoksiężnik. <laughs> No, nawet dobrze się składa. Trochę czarów i magii trzeba, żeby te lampeczki wszystkie posprawdzać i przede wszystkim rozplątać. Figurka ma taką dziurkę od spodu, nawet można wsadzić na długopis. Zobaczymy, czy czarnoksiężnikowi uda się pokonać lampki. Przygotujmy przybory. Mam taki oto blok. Już go używałam przy małej mi. Fajne, sztywne kartki, super się nadadzą. No i mój mini zestawik gwaszy. Chyba są wszystkie, jak nie, to zaraz będę szukać. A tak wygląda próbnik. Najpierw jest nakreślony marker, a na niego nałożona jest farba. Jak widać, nie są one zbyt kryjące. Przydadzą się pędzelki. I tak a propos małej mi, mówiłam ostatnio, że te farby z Action w ogóle mi się nie podobają. Pisaliście w komentarzach, że u Was one są kryjące i jesteście zadowoleni. No nie wiem, no moja wersja kupiona w Action jest delikatnie mówiąc słaba. I raczej nie jest to kwestia tego, że te farby już troszkę leżą na półeczce u mnie, bo od samego początku takie były, więc może zmienili jakąś formulację, może dostawcę zmienili, nie wiem. Ja ogólnie z produktami kupionymi w Action mam takie love-hate relation. Niektóre rzeczy są spoko, ale jeżeli chodzi o te bezpośrednio do rysowania, malowania, nie trafiłam na nic godnego polecenia póki co. Ale koniec gadania, czas brać się do roboty. Rysunek sam się nie namaluje. Trochę pomieszałam, trochę pomaziałam. Tak jak wspominałam, farby to może nie jest mój najmocniejszy punkt, nie mówiąc już o tym, że troszkę się spieszyłam, nie powiem. Coraz bliżej święta, a czasu coraz mniej, jak to mówią. Ostatecznie całość obrysowałam, bo wydawała mi się ciutkę za mdła. I proszę bardzo, tak wygląda nasz czarnoksiężnik walczący ze światełkami. Czy uda mu się pokonać tą świetlistą moc małych światełek? Czy ten węzeł gordyjski zostanie kiedyś rozwiązany? Na pewno będzie potrzebne do tego trochę magii, więc myślę, że to jest odpowiednia osoba na odpowiednim miejscu. A my widzimy się już jutro. Do zobaczenia!